Adamie, pogadamy o młodzieżowych mistrzostwach Europy?
Chętnie. Tam, gdzie Polacy odnoszą spektakularne wyniki, to aż człowiek chce się nad tym pochylić.
Wygraliśmy z Włochami i to jeszcze stosując ich broń. To jest takie już w ogóle wyższa szkoła jazdy.
Stosując Catenaccio w meczu z Włochami trzeba mieć dużą wyobraźnię, bezczelną pewność siebie, no i jeszcze idąc na konfrontację z ludźmi, którzy na dobrą sprawę mają w DNA taki system gry, no chyba przeświadczenie, że jest się lepszym w takie klocki i tutaj należą się wielkie brawa. Po pierwsze trenerowi Czesławowi Michniewiczowi, że zdecydował się na wydanie walki Włochom ich bronią, że w ogóle zdecydował się na to, że potrafił natchnąć naszych piłkarzy do tego, żeby nie czuli się gorsi, żeby nie przepraszali, że żyją, tylko grali z naprawdę bezczelną pewnością siebie, grali skutecznie, konsekwentnie, a myślę, że to właśnie zaprocentowało. Ja tylko podkreślę, że oglądając ten mecz bardzo wnikliwie oczywiście, od pierwszej do ostatniej minuty, w 89. Widziałem takie same odległości między formacjami w naszym zespole jak w siódmej czy ósmej. Więc
Mimo że chyba w 89 to jednego Włocha na boisku powinno być mniej, moim skromnym zdaniem.
na pewno powinno być mniej po faulu na Sebastianie Szymańskim, ale już jakby zostawmy Włochów, niech oni sami radzą sobie z własnymi problemami. Cieszmy się tym, co mamy, a zdaje się, że oprócz fantastycznej taktyki trenera, oprócz znakomitego rozpracowania przez nasz bank informacji i potem znakomitej realizacji strategii przez zawodników, trzeba oddać też naszemu sztabowi, że świetnie przygotował mentalnie zespół do tego turnieju, a fizycznie, i obym się nie pomylił, jeszcze lepiej, bo naprawdę nasi zawodnicy biegają niczym lekkoatleci, przynajmniej w tych dwóch spotkaniach od pierwszej do ostatniej minuty naprawdę świetnie wyglądali pod względem fizycznym. Nie zdziwiłbym się, gdyby Hiszpanie także mieli do czynienia z taką biegającą ścianą. Czesław Michniewicz ma bardzo otwarty umysł. Zresztą latem gościłem razem ze szkoleniowcem naszej młodzieżówki, wybitnego fizjologa Jana Chmury, który pomagał mu już w czasie, kiedy Michniewicz prowadził Zagłębie Lubin, z którym zdobył Mistrzostwo Polski. Panowie podyskutowali sobie, przypomnieli, jak powinien wyglądać wypoczynek, regeneracja. Myślę, że te nauki w głowie naszego szkoleniowca pozostały, więc tak naprawdę Pomimo oczywistego faktu, że to Hiszpanie będą faworytem trzeciego spotkania grupowego z racji i przedturniejowych notowań, i wyszkolenia, i w ogóle tego, jakie mają.
Ale będą mieli dużo większą presję, a czasami gorzej się gra przeciwko czarnemu koniowi niż z faworytem. Polacy mają to zaszczytne miano czarnego konia. Nie wiadomo, czego się po nich spodziewać. No wiadomo, no ciężkiej przeprawy, to na pewno.
Ja myślę, że już w tej chwili to mniej więcej wiadomo, czego się spodziewać. Otóż w pierwszej kolejności znakomitej organizacji w defensywie chyba nie ma drugiego zespołu na tym turnieju, który byłby tak dobrze zorganizowany w grze obronnej. Różnorodnie, bo zupełnie inaczej się broniliśmy w spotkaniu z Belgią, inaczej w spotkaniu z Włochami, ale jednakowo skutecznie. Na pewno stałe fragmenty są silną bronią tej ekipy. I jeszcze chciałbym zobaczyć kontrataki, bo to też był ten element, nad którym ten zespół mocno pracował. Hiszpanie oczywiście będą pod presją i oni powinni się martwić, niezależnie od tego, jak wspaniałe mają piłkarskie DNA. Natomiast nasi piłkarze na pewno mają wzrastającą i stawiam wniosek, że już bezczelną pewność siebie.
Wartość tej drużyny rośnie dosłownie w przenośni.
To na pewno zacierają ręce na pewno kluby rosyjskie i włoskie, które już sięgnęły po naszych reprezentantów na rynku transferowym. Pewnie zaciera też ręce, na pewno zaciera też ręce właściciel Legii Dariusz Mioduski, który dotąd nie sprzedał Mateusza Wieteski, a Wieteska jest jednym z największych objawień tego turnieju.
Wiedział chłop, co robi, że w sumie sprzedawaj, sprzedawaj, a on nie sprzedał. I teraz mówi, i co? Kto się zna na piłce?
Wykazał się ogromnym wyczuciem, bo do tej pory mówiło się tylko o Sportingu Braga czy Dynamie Kijów, a myślę, że chętnych na zatrudnienie Wietesa będzie znacznie, znacznie więcej. Zresztą w dobrym towarzystwie, a przecież za plecami legionisty gra Kamil Grabara, człowiek, do którego miałem pewne pretensje po pierwszym spotkaniu. On zagrał na swoim poziomie, ale nie dodał nic ekstra. Pewnie też można by się dopatrywać jego błędu przy utracie drugiej bramki z Belgią. W ogóle miał przed zdobyciem kontaktowego gola przez Belgów taki słabszy okres. O tyle w spotkaniu z Włochami zaprezentował się równie fartownie, a pewnie znacznie lepiej pod względem czysto bramkarskim niż Jan Tomaszewski w spotkaniu na Wembley, do którego ten mecz z Włochami jakoś tak w sposób naturalny mi się porównał.
Biednego Chiesę koszmary prześladują pewnie do dziś.
I niech prześladują, ale to jest jego problem, nad nim nie będziemy się rozwodzić. Przypomnę może młodszym kibicom, mecz na Wembley w 1973 roku, zremisowany przez Polskę, otworzył zupełnie nowy rozdział w historii naszego futbolu.
Uknuto wówczas takie powiedzenie zwycięski remis. My nie musimy ekscytować się zwycięskim remisem z Włochami. Mamy w tej chwili zwycięstwo ekipy Michniewicza, do którego Grabara przyłożył naprawdę bardzo, bardzo dużo dołożył. Podobnie jak Krystian Bielik. No to jest gość, który pokazuje się przede wszystkim szefom Arsenalu i szkoleniowcom, gdzie do tej pory był tak chyba niedoceniany, ale przecież Arsenal nie jest jedynym miejscem, gdzie może pracować, a w tym turnieju pokazuje, że jest panem piłkarzem w ogóle. Przed 2 laty, kiedy robił porutę na zgrupowaniu poprzedniej reprezentacji młodzieżowej prowadzonej przez Marcina Dornę w czasie finałów nieudanych, organizowanych w Polsce młodzieżowych Mistrzostw Europy. Chyba niewielu było takich, którzy prognozowaliby, że po upływie raptem 2 lat to będzie zawodnik, od którego będziemy zaczynali wymieniać skład w tej bardzo, bardzo dobrej reprezentacji Polski Michniewicza. Facet jest nie tylko podstawowym goleadorem, ale też i w ogóle centralną postacią w środku pola, znakomicie wyprowadza piłkę. No w ogóle można się o jego grze wypowiadać właściwie w samych superlatywach, jak zresztą o większości naszych zawodników z tej ekipy. Dlatego
A że ci wejdę w słowo, ty wspomniałeś o tym, że tam po tym remisie na Wembley uknuto powstało taki powiedzmy zwycięski remis. Jestem odrobinę młodszym kibicem reprezentacji Polski, ale pamiętam rok 92 i tam po doskonałych występach w Barcelonie, srebrnym medalu, też było takie powiedzenie: zmieniamy szyld i jedziemy dalej. Co ty na to?
wtedy było przedwczesne i dzisiaj też byłoby przedwczesne. Ta reprezentacja wygrywa konsekwencją, wygrywa pomysłem trenera Michniewicza, wygrywa znakomitym rozpracowaniem przeciwników Banku Informacji. Też dwa słowa warto poświęcić. Miłosz Stępiński rozpracowywał Belgię, to jest selekcjoner kadry kobiet. Krzysztof Paluszek, czyli do niedawna dyrektor sportowy Akademii Zagłębia Lubin, od 1 lipca dyrektor sportowy Śląska Wrocław, rozpracowywał Włochów. Piotr Urban, syn Janka Urbana, którego niektórzy kojarzą z pracy w Legii, inni w Śląsku, jeszcze inni w Lechu, a większość kibiców powinna kojarzyć z tego, jak wbijał hat-tricka Realowi Madryt, w barwach Osasuny oczywiście. I tu też trzeba złożyć gratulacje Michniewiczowi, który może poczuć się lekko zagłaskany ze wszystkich stron w ostatnich dniach, że świetnie dobrał sobie tych współpracowników, bo naprawdę wykonali kawał świetnej roboty, na pewno pomogli przy doborze zwycięskiej strategii zarówno w meczu z Belgią, jak i z Włochami. Pokazali, gdzie są słabe strony tych przeciwników. A wracając do głównego wątku twojego pytania, Poczekajmy. Poczekajmy. Oczywiście Michniewicz już dzisiaj, chociaż ma ważny kontrakt z PZPN-em na pracę z kolejnym rocznikiem młodzieżówki i jest bliski tego, żeby zapewnić sobie podwójny angaż, bo przecież gdyby awansował do igrzysk w Tokio, no to wiadomo, że nikt mu tej reprezentacji, nikt przy zdrowych zmysłach, nikt mu nie odbierze. No to zgłasza już w tym momencie poważny akces do pierwszej reprezentacji. Jego zespół gra bardzo dojrzały futbol, nie licząc wczesnego Nawałki, to chyba jest najdojrzalsza piłka, jaką prezentowaliśmy w wydaniu reprezentacyjnym w tym wieku. A co do piłkarzy, na pewno wielu ma przed sobą przyszłość w pierwszej reprezentacji, natomiast no, jako ekipa nie oszukujmy się, przy całym szacunku dla Dawida Kownackiego, który jest nie tylko kapitanem, ale też wykonuje dużą, dużą robotę, chociaż nie zdobywa bramek na tym turnieju, no to jeszcze do umiejętności Roberta Lewandowskiego, a nawet Krzysztofa Piątka i Arkadiusza Milika sporo mu brakuje i jak prześledzimy poszczególne pozycje, to tak samo Kamil Grabara, który no, był głównym architektem wygranej z Włochami, prezentował się, powtórzę jeszcze raz, nawet lepiej pod względem bramkarskim od Jana Tomaszewskiego w tym legendarnym spotkaniu na Wembley. No też ma konkurencję niesamowitą, bo trudno sobie wyobrazić, żeby po tych mistrzostwach przeskoczył Wojtka Szczęsnego czy Łukasza Fabiańskiego, ale na pewno jest melodią przyszłości, podobnie jak i Mateusz Wieteska, jak Krystian Bielik, jak Żurkowski, jak Jagiełło Szymański. To są piłkarze, którzy już w perspektywie przyszłorocznych finałów Mistrzostw Europy na pewno będą brani pod uwagę przez selekcjonera Jerzego Brzęczka.
My sobie za chwilę pogadamy już nie o młodzieżówce, a o polskich drużynach, no, o tym, na kogo trafiły w europejskich pucharach.
To tylko tak na koniec, że teraz ja tobie wejdę w słowo.
Proszę bardzo.
Niech martwią się Hiszpanie, to oni są przed tym decydującym meczem w kropce, to oni są na musiku, to oni będą odczuwali presję, oczywiście są lepiej wyszkoleni, mają więcej indywidualności, ale na pewno nie mają takiej defensywy jak my i szczerze powiedziawszy, o ile przed turniejem każdy inny wynik niż wygrana Hiszpanów byłby no, dużą, dużą niespodzianką czy wręcz sensacją, o tyle w tej chwili myślę, że zwycięski remis to jest z naszej perspektywy oczywiście zwycięski, z polskiej perspektywy to jest wynik jak najbardziej prawdopodobny, a jeżeli zagramy na poziomie i organizacji i fartu porównywalnym meczu z Włochami, to myślę, że Hiszpanie nie są lepszym zespołem od gospodarzy tego turnieju. Mało tego, Oni bardzo słabo poradzili sobie znaczy świetnie zaczęli mecz z Włochami, świetnie zaczęli turniej, pół godziny koncertowe, a potem w momencie, kiedy gospodarze młodzieżowych Mistrzostw Europy podostrzyli, podeszli wyżej, zaczęli prowokować, zupełnie, zupełnie się pogubili. Nasz sztab, dzięki dobremu rozeznaniu Banku Informacji to wie, więc nie ma wątpliwości, że nie waha się, nie będzie miał żadnego zawahania, żeby z tej wiedzy skorzystać, dlatego jestem dobrej myśli, pozostaję optymistą.
To wie.
Igrzyska Olimpijskie są już na wyciągnięcie ręki, a nie zapominajmy, że to jest fantastyczna też motywacja dla piłkarzy, bo tylko na Igrzyskach Olimpijskich, nawet nie w finałach Mistrzostw Świata, można zapracować na emeryturę sportową.
Za chwilę pogadamy o tych polskich drużynach klubowych, o których wspomniałem przed momentem. Subskrybujcie nasz kanał, już w następnym filmie rozmawiamy o tym, dlaczego tak szybko przyjdzie nam pożegnać Piasta w europejskich pucharach.